Yo, siemano, z tej strony Macioch, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Mordeczki. Dzisiaj Dresik powiedział, że muszę się z nim koniecznie spotkać, ponieważ on ma mi coś do przekazania. Słuchajcie, na serwerze jest właśnie Dresik i Bobo i jestem ciekawy, czy to dotyczy właśnie Bobo, ponieważ no oni się tam kiedyś pokłócili. No nie wiem, w każdym razie zobaczymy, bo właśnie on powiedział, Dresik, że muszę teraz wbić, dokładnie w tym momencie i że mam się śpieszyć, że mam do niego lecieć. Ja, słuchajcie, po live'ie to byłem gdzieś tam daleko, dlatego nie zaczynam na mojej górze, no ale dobra, słuchajcie, to nie jest ważne, ponieważ musimy się śpieszyć do Dresika. Ja jestem naprawdę mega ciekawy, co on mi takie, co on ma mi takiego do powiedzenia, no bo do tej pory jakoś tak nie było. Wow, Dresik tu jest! Dobra, Dresik, mordo, jestem, jestem, co się stało? O co chodzi?
Siema, siema.
No siema, mordo, co takiego pilnego było, że musiałem wracać z podróży wielkiej do ciebie?
Ej, mordo, bo ja mam taki problem.
Co jest? Ja, jaki masz problem, mordo?
No bo,
Powiedz, ja ci pomogę, ja ci pomogę, jesteśmy kumplami.
no bo ja chcę, żeby Bobo był moim ziomkiem.
Co? Ale jak, no nie wiem, tak na serio teraz mówisz, nie trolujesz?
Nie, ja chcę, żeby Bobo był moim ziomkiem, bo Bobo jest super i ja chcę, żebyśmy razem robili jakieś super rzeczy.
O, co? <laughs> Ej, no, ale no dobrze, wiesz co, brzmi to dziwnie, ponieważ no jak się poznaliście, to tak, no delikatnie mówiąc, nie za bardzo do siebie przypadliście, no ale dobrze, rozumiem to, ale dlaczego, mordo, bo jakby to, wiesz co, to jest dziwne, Dlaczego? Dlaczego?
No bo, bo w- trzeba być super przyjaciół, nie? Bo jak potem przyjdą jakieś inne ziomki, takie, które będą złe, to będzie trzeba ich klepać.
Okej, czyli trzeba mieć takich...
No ale jak samemu chcesz klepać, to nie dasz rady, więc musisz z kimś.
Okej, czyli po prostu chcesz, po... no rozumiem. Okej, czyli chcesz mieć taki gang, tak? Chcesz po prostu mieć dobrych ziomeczków.
Gang, gang, gang.
Dobra, okej, to w takim razie, no wiesz co, Bobo akurat jest na serwerze, to dlatego pewnie chciałeś, żebym szybko wbił, rozumiem to. No dobra, ale to w takim razie jesteś przekonany, mordo, bo wiesz, jak już tam pójdziemy, to no to nie może być, mordo, prank, to jest jednak dziecko.
Dobra, lecimy!
Bobo. No, no dobra, dobra, także mordeczki, to jest dziwne, tego bym się absolutnie nie spodziewał, że Dresik chce się pogodzić z Bobo. W każdym razie oglądajcie do samego końca, bo ja naprawdę jestem ciekawy, co z tego wyjdzie, mam nadzieję, że wy też. Boję się o to, że to może być jakiś prank, troll, wkręta, cokolwiek i że coś złego z tego wyniknie, ale ja na razie ufam Dresikowi, oglądajcie do samego końca, zostawcie też subskrypcję, bo macie, macie codziennie odcinki, więc warto zostawić suba. O, jest Bobo, jest Bobo, dobra, słuchajcie, idealnie.
A wy czego tu szukacie?
Bobo! Bobo, cześć! To jestem ja, Macioch, zobacz.
Cześć, królu Maciuśku!
Cześć, Bobo, zejdziesz tutaj do nas, ponieważ...
Ale czemu jesteś policjantem?
Ponieważ, yy, ponieważ muszę pilnować porządku.
Jesteś pałą?
Nie, nie jestem, to jest tylko przebranie na Halloween, wiesz? Bo to już...
Na pewno?
Na pewno, na pewno, po prostu to jest taki kostium, mordo, wiesz?
No dobra, a ten drugi czego chce?
Właśnie, my tutaj przyszliśmy do ciebie, żeby ci coś powiedzieć. Dresik chce ci coś powiedzieć, ale to musisz zejść tutaj do nas na dół, wiesz, mordeczko? Bobo.
Tak?
Nie, nie, wy, nie wybuchaj tego sklepu, to jest sklep Abry.
No dobra, już idę.
To jest... Ej, Dresik, jesteś przekonany o tym?
No pogadam się z nim, nie?
No, no dobra, tylko pamiętaj, że to jest dziecko, okej? Bądź naprawdę wyrozumiały dla niego, dobra? Jak już tutaj przyjdzie.
No, ty chyba jesteś dziecko, spadaj stąd.
No dobrze, dobrze, dobrze. Nie no, ja mordo nie tutaj nie, nie, nie. Ja będę się tylko przyglądał. Słuchajcie, w ogóle dziwne tutaj rzeczy są. Prezent dla Bobo. Ej, co to jest za prezent? Dobra. Bobo, cześć, mordeczko! E, także...
Cześć!
Siemano, Bobsztyl.
No nie, no co?
Cześć!
Jak, jak miałeś się do niego odzywać? Jak miałeś się do niego odzywać?
To ja jednak idę.
Nie, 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 Bobo, poczekaj, bo on tak tylko żartuje. No co ty, dobra, Dresik, mów swoje. Tylko teraz grzecznie, proszę.
Ale musisz stąd iść, ja nie chcę przy tobie.
Jak to nie? No mordo.
Idź stąd.
No dobrze, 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 dobrze. Słuchajcie, ja nie wiem, o co chodzi, ale dobra, będziemy ich podglądać. Będziemy ich podglądać.
Siemano, Boborinio.
No cześć, Dresik.
Bo, bo, bo ja mam do ciebie deala. Musimy zostać super kumplami, bo wiesz, jak przyjdą jakieś złe typy, to razem musimy ich dojechać, nie?
Co tu się dzieje?
Ja sobie poradzę.
Ale ja mam dla ciebie coś, co spowoduje, że będziemy kumplami, dobra?
Co takiego?
Masz.
No i co to jest?
Skąd on ma golda?
To jest nic nie warte.
Skąd on ma golda?
Gdzie tu jest jakaś lawa? Ja to muszę spalić. Albo wiem, zostawię i dam Aberce.
Co się dzieje? Kurde.
Dobra, to daj Aberce. Widzisz, powiesz Aberce, że dałeś mu.
A powie, ten dresik masz tego więcej?
Ale no jak zostaniemy kumplami, to zobaczymy, czy będę miał.
To daj mi teraz więcej.
No nie mam teraz więcej, mogę ci co innego przynieść.
Ej, dobra, dobra, chłopaki, bo to się chyba wymyka spod kontroli. Dresik, czy ty próbujesz przekupić Bobo? Ty nie miałeś go przeprosić czasem?
Nie, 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 ja chcę go przeprosić, wiesz, Bobo, ale ja go przepraszam i daję mu prezent, nie?
No to właśnie, to wiesz, jak się przeprasza... Sło...
Ja cię przekupić.
No to przepro...
Ale Macioch, powiedz mi, po co mi to złoto, jak tego nawet jeść się nie da?
No... Ty no... No wiesz co, jeżeli nie chcesz tego golda, ja bardzo chętnie go przyjmę, ale tutaj...
No, przekupny glina.
Poczekaj. Co? Nieprawda! Poczekaj, wiesz co, bo...
No, najgorsza pała.
Co? Ja nie, to jest tylko przebranie, no co wy gadacie? Bobo, no daj spokój. Poczekaj, Dresik tutaj, wiesz co...
No dobra, żartuję.
Bobo, ja ci powiem tak, bo Dresik, wiesz, on się troszeczkę chyba po prostu tak zawstydził, stresuje.
<laughs> Mhm.
Dresik chciał cię po prostu przeprosić za to, jak się poznaliście, że wtedy rzeczywiście coś poszło nie tak i on wcale nie chce tutaj być twoim wrogiem, tylko wręcz przeciwnie.
Hmm, to?
Dresik, dre, Dresik, lepiej się pilnuj.
No co? No przecież przyszedłem go przeprosić, o co ci chodzi,
Także,
Na
no to,
pało?
pewno dresik?
no to przeproś go uprzejmie ładnie, proszę.
No mówię, że przepraszam, nie?
Dobra, to ja mam pomysł.
Dawaj, jaki masz pomysł?
Musicie, znaczy no dresik musi mi przynieść dużo dirta.
A, bo ty lubisz... No słuchaj, bo ty, Dresik, możesz tego nie wiedzieć, ale...
No dobra, to masz.
No, nie, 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 tego nie.
Zostaw to! No nie! Nie idź stąd!
Postaw go, szybko, postaw...
Co to było?
Nie, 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 Bobo, już postawiliśmy, już jest wszystko w porządku, zaraz... O...
Proszę to zostawić, bo to dla Berki.
Dresik. To jest już wszystko ogarnięte. Dresik po prostu nie miał pojęcia, że ty jesteś takim, wiesz, yy, ulubieńcem Dirta. Dresik, ja to ogarnę z Dresikiem, poczekaj tutaj na nas i zaraz na pewno przyjdziemy z kupą Dirta, dobra?
Mhm. Dobrze.
I wtedy będzie sztama, prawda?
Sam jesteś kupą.
Tak.
Dobra, idę, elo.
Do, do, dobra, Dre...
Co?
On powiedział to do mnie, yy, Bobo, musisz tu poczekać. Do, Dresik, zaczekaj na mnie. Dresik, ty lamusie, co ty zrobiłeś najlepszego? Miałeś go ładnie przeprosić, a ty tutaj zacząłeś go przekupywać. Przecież to jest dziecko.
To był prezent.
No dobra, ale słuchaj, on nie lubi... Dobra, tego akurat mogłeś nie wiedzieć. On totalnie nie lubi diamentów i takich innych. On tylko lubi dirta i lód. No, lodu akurat tutaj nie mamy, ale dirta on bardzo lubi i stawia, stawia z niego choinki i tak dalej. Więc mordo, wykop tego dirta sporo. Ba- bardzo ładnie tutaj kopiesz swoją drogą, moją łopatą. I jak dasz mu dirta, to powiedz jeszcze raz, y, zapytaj się go, czy macie sztamę. On się na pewno zgodzi i wtedy będziecie mega ziomkami. Jestem przekonany, mordo. Czaisz temat?
Czaję, czaję.
Dobra, to mordo, ogarniaj temacik i lecimy w takim razie.
Ile on chce tego dirta?
A ile masz? No myślę, że stak wystarczy, no jednak to nie była jakaś gruba kłótnia. Także stak powinien wystarczyć, mordo, ja mam pięć klocków, jak coś to masz, trzymaj. Za tobą jest to jeszcze troszkę, już chyba to zebrałeś. I ile masz tych klocków?
No zaraz będę miał stak.
Dobrze, to jak będziesz miał stak, to polecimy i coś tam jeszcze pokminimy w takim razie. Wiesz, że ty masz moją łopatę, dres?
Nie, to moja.
Nie, to jest moja łopata. Ej, trzymaj klocki, trzymaj klocki. W ogóle, lol, stary, ty chciałeś go przeprosić, a tutaj jakieś takie, wiesz. No jakbyś, jakbyś ch- chciał, ale nie mógł.
Dobra, idziemy.
Dobra, ale mam nadzieję, że teraz się postarasz, dresik, naprawdę, bo to jest mega ważne. No i pamiętaj, że to jest tylko taki, taki dzieciaczek, no taki malutki, więc trzeba być wyrozumiałym. Lecimy, lecimy, mam nadzieję, że on nie uciekł. No i właśnie, żadnego ani lodu, ani dirta, który już jest postawiony, nie możesz dotykać, ponieważ on, no, no, no to jest Bobo. Mordo, powinieneś to wiedzieć. Gościu, chyba cię pogięło. Dobra, chodź, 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 chodź. Lecimy, lecimy. Teraz jest tam Bobo. Także musisz do niego ładnie podejść i no i wiesz co robić, mordo. Cześć, Bobo! Jesteśmy już.
Siemano, Boborinio.
Cześć!
Jesteśmy już Bobo. Yy, mamy. Pre... Dresik coś dla ciebie ma. Skąd ty masz harpun? Skąd.
Hehe, to jest Aberki!
Skąd ty masz harpun? Do...
Chcesz zobaczyć? Patrz!
Co? No dobra, słuchaj, ja nie mam zbrojki, także to jest nieważne, ale Dresik coś dla ciebie ma.
Mhm.
Taki mały upominek.
Co masz?
Dobra, Bobo, a masz jakąś wolną skrzynkę?
Nie.
E, ja też nie mam akurat skrzynki, ale...
No dobra.
Ale mogę zrobić, już robię.
Dobra, to jak masz drewienko, to możesz zrobić i ci, i ci dresik coś tam... No patrz, jaka piękna skrzynia.
Proszę.
Dobra, masz, to jest prezent ode mnie, żebyśmy
Uuu.
A czym wykopałeś świętego Dirta?
byli super kumplami.
Rękoma, rękoma kopał.
E, super, super rękoma, no.
Tak.
A to nie wiecie, że są łopaty specjalne do kopania Dirta?
Nie, bo, nie, bo dresik jeszcze nie ogarnia tak dobrze Minecrafta i on nie wiedział, że z łopaty można
To ja wam
Ale
korzystać.
dam, proszę Macioszku.
to, ale to łopata nie jest do bicia?
I proszę,
O! Co?
O, dzięki, dzięki.
proszę Dresiku.
Ej, ale epicka łopata!
A zobacz, jaką dresik ma.
Efektywność pięć. Co? Pokaż, ej, ty masz kamienną, ja dostałem drewnianą. Ej, dostałeś lepszą, czyli, ej, dresik, wszystko jest na dobrym torze.
Lol.
Teraz musisz ładnie powiedzieć, czy jest sztama.
One mają specjalne nazwy.
Ej, jaka pi- ej, łopata dirta.
Drewniana jest do dirta, a ta taka kamienna jest do Kamienia.
A kamienna? Co ty gadasz, że masz łopaty do kamienia?
Dobra, to
Niesamowite.
Tak.
ja proponuję, Bobo, że też ci dam coś ode mnie z
Wow.
Co?
narzędzi. Chodź.
Co, co ty mu dajesz?
Proszę.
Czemu ty mu dajesz mieczyk?
Co to?
Co?
Łaj, to dobry mieczyk.
Ale przecież on go spali zaraz, on nie, wiesz, on tylko do kopania dirta.
Nie, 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 nie.
Co się z nim robi?
To jak ktoś cię kiedyś zaatakuje, to możesz go wyjąć i,
E, wiesz co, to nie jest...
Mhm.
nie, i żeby cię nie atakował, możesz się bronić.
Bronić się, tak.
Może mnie ktoś z was uderzyć?
Dobra, masz i co?
Y,
I teraz...
Ty lamusie najgorszy!
Nie, nie, co? Nie! LOL, mordeczki, co oni zrobili? LOL, oni się tak skubali, że mnie załatwili. Słuchajcie, dobra, odrodziłem się w Macioch Tower, także szybko do nich lecimy. Ej, to się naprawdę wymyka spoza, spod kontroli, bo kurczę, na, na, łopaty jeszcze były spoko, dirt jeszcze był spoko, ale ten mieczyk to jest totalna przesada. Ja rozumiem, że Dresik chce, żeby Bobo mógł się bronić, to jest oczywiste, ale to jest jednak dziecko i nie powinno mieć takiego miecza. Dobra, dobra, lecimy. E, e, ziomy, co tu się odwala?
Słuchaj, królu Macioszku, bo Dresik mi powiedział, że trzeba tutaj y, lamusów wyjaśniać.
Co tu się odwala? Co takiego?
I czy ty jesteś lamusem?
No? Nie, ja jestem Macioch Koks, jestem, jestem ziomkiem.
Dresik na pewno nie jest lamusem?
Nie no, on nie jest lamusem, on jest królem
Okej. Uh, uh, to
Dobra.
Macioszkiem.
dobrze. Dobra, wiesz co, Bobo, to ja mam taką propozycję. Skoro już jest między wami sztama, to może byś pokazał Dresikowi, jak się buduje te swoje słynne choinki.
Mhm. O, mogę mu go pokazać, to weź troszkę dirta.
Tak, Dresik, prawda? Dresik, chcesz zobaczyć, prawda?
Dobra, wziąłem.
Prawda? Ej, mordeczki, to się udaje.
Weź sobie dwa stacki.
Y, dwa stacki.
O kurde.
I chodź,
Tak, weź sobie dwa staki, mordo. I, i lecimy.
Dobra, mam.
Dresiku.
Lecimy za Bobo, zaraz zobaczymy, jak się buduje choinkę. Ja w sumie nigdy nie widziałem, jak się buduje choinkę Bobo.
Więc uwaga, uwaga!
To jest ciekawe.
Musicie raz, dwa, trzy w górę. Może cztery.
Y, trzy, czekaj, czekaj, bo ja się pogubiłem.
No, ale z ciebie gałgan.
Ej, bo to jest za bardzo skomplikowane. <laughs>
No szybko!
Dobra, już,
Dresik, dobrze.
Wziąłeś kamienną łopatę do dirta!
już idę. Raz.
A moja drewniana gdzieś wypadła.
Y, przepraszam.
Ktoś musiał ją zabrać z was, wiecie?
Dobra, raz, dwa, trzy.
Mam ją, proszę.
Mam trzy.
To zrób jeszcze jeden.
Cztery.
Czwarty, dobra. Jak to wygląda, epicko.
Dobrze, i teraz w bok. Raz, dwa i w każdą stronę dwa razy.
Ej, nice! Ej, tu naprawdę będą choinki drewniane.
Dobra, już.
Znaczy dirtowe, nie drewniane oczywiście. Ej, dobrze wam idzie, chłopaki.
No teraz robimy takie kółeczko.
Ej, nice!
Dobra.
Jak epickie to jest, naprawdę.
Zrobiłem.
I teraz raz w górę.
W górę raz.
Jestem.
I z...
I takie na boki.
takie kółeczko.
Dobra.
I teraz raz, dwa w górę.
Dobra.
I znowu dwa w
Dobra.
Okej, ej, ale no to w takim razie co, tak w nieskończoność to będzie szło? Cały czas to ma się powtarzać?
Nie. I teraz znowu kółeczko malutkie.
Lol. A, bo to takie... O kurcze.
Dobra, jest kółeczko.
Dobra.
Nice.
I teraz posłuchaj, bo to bardzo ważna z ciebie gałgan, to możesz nie zakamumować.
Dresik, spokojnie.
Jeszcze raz kulę.
Dobra.
I teraz na boki.
Ej, co tu się dzieje? Słuchajcie, oni naprawdę zrobili choinki z dirta.
I słuchaj, u samej góry musisz postawić najważniejszy blok, jaki masz przy sobie.
Wow. Ej, Dresik, masz coś ważnego? Akurat jakieś dia- golda, diament.
Mam, mam najważniejszy blok, bo najważniejszy blok to blok dirtowy.
Tak, dresik, brawo!
O!
I git!
O kurde, ej, oni, słuchajcie, to...
I skończone!
To jest naprawdę, spoza kontroli się to wymyka. Ej, dobrze, udało wam się zrobić choinki, czyli, czyli fantastycznie one wyglądają, Bobo, naprawdę, bardzo pięknie zrobiłeś. Dresik, jestem z ciebie dumny, wariacie, serio. Dałeś radę.
Dziękuję, dziękuję.
Także.
Ale dresik musi jeszcze jako mój kumpel ważną rzecz zrobić.
Nie, nie, Bobo, proszę, no nie, tylko nie T N T.
Chodźcie!
No chyba nie.
No musi!
No nie.
T N T jest super, super, super.
O!
O, nie, słuchajcie, oni mają nawet takie same upodobania, oni lubią po prostu wy wysadzać cały czas coś. To ta przyjaźń może się źle skończyć. No mam, miejmy nadzieję, słuchajcie, żeby, żeby potrafili nad tym zapanować. Nie! Ile tego T N T stawiasz, Bobo?
Masz, proszę,
Co ty robisz?
E, przepraszam, ale Bobo, e, to za mało.
i rób bum!
Jak to za ma...
Za mało, masz rację!
Jak to za... Co? Co oni robią? Ej, to jest naprawdę nie, to, to jest bardzo złe.
Teraz wystarczy!
Dawaj, Dresik, odpalaj to, ale poza...
Dobra.
Wow, uciekaj!
Uciekajcie! Uciekajcie, uciekajcie! Słuchajcie. Oczywiście ja na to pozwalam, bo jest to jeszcze prowadzone w kontrolowanych warunkach, ale sami...
Jak coś, dresik, to, Maci to król Maciosek to zrobił!
Co?
Dobra.
Nieprawda! To wy zro...
Prawda!
Nieprawda! Co wy gadacie?
Jak to?
Bobo, przede wszystkim, czy ty masz moją zbroję, mordo?
<laughs> Dresik ją ma na sobie.
Dresik, czy ty masz moją zbroję? Proszę mi ją oddać.
Y, mam.
No to proszę mi ją bardzo, od... bardzo ładnie, proszę, proszę oddać.
Ale po co ci?
No bo atakują te gałga... Patrz, atakuje lamus! Ja nie mam nawet się, czym się bronić. O, sup.
Lamusy są.
Ty, dziękuję bardzo.
O, wyjaśniamy lamusów!
Tak są. Ej, i mieczyka nie mam, bo mi ukradliście mieczyk.
A dałem ci miecz.
<laughs>
Ja...
Wyjaśniamy ich! Dawaj! Ty ptaku najgorszy!
Bum, bum.
Ej, serio, słuchajcie, co oni robią?
Widzisz, po coś ci dałem ten mieczyk.
Co oni...
No!
Ej, naprawdę, ej, to było przemyślane, Dres. Tutaj naprawdę nieźle się spisałeś, dając Bobo mieczyk, tylko wiesz co, trzeba uważać.
Ja, bo swoich kum-, swoim kumplom trzeba pomagać, nie?
Atakuje! Atakuje!
I dawaj, dobrze.
Bo, brawo, Bobo!
Wow!
Nice, ale go rozwaliłeś, epicko! Dobra.
Gdzie są te lamusy?
Gdzie jest kolejny?
Nad tobą są.
Gdzie jest kolejny? Dobra, musicie go załatwić, słuchajcie, to jest wasza, wasz zespół, wasz team.
No, chodź tu, lamusie.
Dobra, Dresik, pokaż, naucz, naucz Bobo, jak się klepie.
Musimy.
Bo jak na razie to Bob...
No to chodź tu, pa.
No.
Jak na razie to Bobo cię wyjaśnia, nie? Patrz, mordo, o, zrobisz coś takiego. Nie! Co ty, T N T?
<laughs> No nie da się.
O kurde, dobra. Patrz, on tutaj jest cały czas. Wiecie co, musimy iść na otwartą przestrzeń bardziej. Tutaj chyba. Mu będzie łatwiej zaatakować po prostu. Tak mi się wydaje.
Mhm.
Dawaj dres! Dawaj dres!
Dresik, dawaj go! No dresik!
No nie! Co ty zrobiłeś, dres? O kurde.
Dobra, czekaj, no już go klepa. Tu podlatuje.
Dobra, patrzcie, patrzcie, leci.
Leci na mnie, leci na mnie, leci teraz.
Da!
I
Ujej!
Dobrze, Bobo!
dostał.
Ej, chodźcie tutaj na lodowiec, tutaj będzie mu łatwiej chyba zaatakować, nie?
Już chyba ucieka, bo się przestraszył.
Nie, nie, cały czas jest. Mi się wydaje, Bobo, że ty masz w ogóle mój mieczyk, ponieważ tam jest fire aspect.
I chodź tu. I chodź tu.
No, ja mam taki...
Leci, leci, leci.
Nie! Atakuje Bobo!
Pum!
Oj!
I na hita po.
O kurde, dobra, atakujemy go. Ja nie mam miecza, dobra. Dajcie.
Ja mam taki dresika, to jest bardzo dużo enchantów.
Dajcie mój mieczyk, bo ty, ty, ty masz, dresik, na pewno mój mieczyk.
No mam, ale ja nie będę miał wtedy mieczyka.
No to, a ty, ty nie miałeś? To ty swój oddałeś Bobo?
<laughs>
Tak.
O, ej, no dobra, to w takim razie ja to szanuję.
Ale mogę ci, Macioszek, dać to.
A, a, aha. A nie, no świetnie, dobra, wiesz co, Bobo, bardzo dziękuję, bardzo mi miło, ale chyba, chyba będę musiał zrobić sobie swój mieczyk.
No.
Dobra, chłopaki, to w koro, skoro jest między wami sztama, to ja się bardzo cieszę. Mam nadzieję, że nie będziecie się kłócić w takim razie już nigdy więcej. E, no jak chcecie, to możecie tu zostać, ale musicie mi oddać moje itemy, mój kill-off, moją siekierkę.
Ej, co to za typek?
I to ja idę, cześć!
Ej, lol! Co to jest za typy? A, to jest, to jest Abera. No dobra, dobra, w takim... Ej, Bobo uciekł w ogóle, dresik, w takim razie, wiesz co, ja też chyba...
Ja idę do mojego kumpla nara.
Aha, aha, czyli mnie zostawili. Tutaj jest w ogóle Abra przybrany za Herobrine'a, chyba jakiegoś pranka robił. Dobra, mordeczki, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. E, trzeba przyznać, że niespodziewanie się skończył ten odcinek totalnym sojuszem między Bobo i Dresem. W sumie to jest, to jest mega spoko, mega fajne. Napiszcie, co o tym sądzicie. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji, bo na tym kanale odcinki są codziennie. Do następnego i yo!